WOTORE 5. Krwawy spektakl. 29 kwietnia. Teatr Szekspirowski w Gdańsku.
Witajcie serdecznie. Jesteśmy z Marcinem Polish Zombie Wrzoskiem. Witam cię serdecznie.
Cześć, to ja.
Cześć, to ty. Marcin, zacznę tak spokojnie, zapytam, co u ciebie, czy zaaklimatyzowałeś się tutaj na Śląsku, w twoim fajnym, pięknym gymie. No i jak wygląda sytuacja u ciebie?
Na Śląsku zaaklimatyzowałem się znakomicie. Przedtem mieszkałem w Łodzi, więc z jednej patologii do drugiej. <laughs> Oczywiście żartuję, Bytom jest bardzo fajnym i kulturalnym miastem pomimo wszystko. Często odwiedzałem go przed zamieszkaniem tutaj, ponieważ mieszka tu mój dobry przyjaciel Mariusz Radzik i często go odwiedzałem i jak walczyłem na Śląsku, to zawsze nocowałem u niego. Ale zobaczyłem jakby ten Śląsk z zupełnie innej perspektywy, wtedy wyglądał się strasznie smutny, ponury, a teraz jakby zamieszkałem tutaj i wiem, że jest naprawdę bardzo fajnym miejscem. Polecam wszystkim.
Czyli to takie twoje miejsce, gdzie teraz chcesz zostać i trenować i tu się rozwijać po prostu.
Tak, oczywiście, no nie jest tajemnicą, że przeprowadziłem się tutaj z powodu mojej dziewczyny, więc, ale tak naprawdę czuję się jak u siebie w domu już tutaj. Naprawdę fajny, mamy tutaj rewelacyjny klub, super trening partnerów, wszystko co potrzeba, żeby być szczęśliwym zawodnikiem.
Do Katowic gdzieś tam do swojego byłego rywala nie myślałeś, żeby się wybrać na jakiś wspólny trening?
Myślałem i pewnie kiedyś się wybiorę, ponieważ z Tomkiem Bronderem mamy dobre relacje koleżeńskie i myślę, że jest to nieuniknione kiedyś. Kiedyś na pewno się wybiorę.
Później zapytam cię jeszcze jednego zawodnika, z którym...
Oczywiście nie wiem, bo ja mówię tutaj tylko ze swojej perspektywy, może oni mają zupełnie inne zdanie na mój temat i wcale nie jestem tam mile widziany, mam wypierdalać, ale generalnie to z mojej perspektywy to tak, chętnie się.
Najwyżej będziesz dwa razy, pierwszy i ostatni.
No, na przykład.
<laughs> Słuchaj, zapytam cię, bo też wszyscy wiemy, dlaczego przeprowadzamy ten wywiad, ale zapytam cię na spokojnie na początek KSW, tak?
<laughs>
Kontrakt z KSW został rozwiązany, zostałeś wolnym zawodnikiem. Jak się z tym czujesz? Czy żałujesz troszeczkę tego?
Nie, nie żałuję tego. <clears throat> W pełni świadomie podjąłem decyzję o zawalczeniu o prośbie o wypożyczenie dla innej federacji. Że tak powiem, to, że zostanę zwolniony w razie przegranej, dowiedziałem się z wywiadu, tak? Absolutnie zaakceptowałem to, uznałem to, że jest to fajna dodatkowa stawka tego pojedynku. Po przegranej walce zostałem zwolniony. Pogodziłem się z tym. Z Maćkiem dzwoniliśmy się, obgadaliśmy sprawę.
No i co? I nie ma złych emocji, że tak powiem, między nami na tą chwilę.
Ale życie zawodników nie lubi próżni, szczególnie zawodników tak rozpoznawalnych i jednak o wielkich umiejętnościach, no bo pas KSW to nie każdy się może tym pochwalić. No i jak wspomniałem, sport nie lubi próżni, organizacja WOTORE, dla której pracowałeś, ale troszeczkę w innej formie. I o to cię zapytam na początku, ponieważ miałeś okazję na ostatniej gali prowadzić studio, być, zobaczyć ten cały anturaż. Jak oceniasz tą organizację?
Tak, byłem kilka razy w pośredniaku. Nic dla ludzi z moimi umiejętnościami niestety nie było.
Nawet na Śląsku, nie?
Wiem, że większość hejterów odsyłała mnie do pracy w Żabce, ale tak naprawdę na bezrobociu nie byłem długo. Bardzo dużo federacji do mnie się odezwało. Duże polskie federacje, duże zagraniczne federacje i też druga największa federacja freak fightowa w Polsce. Toczymy rozmowy również z nimi. Oczywiście WOTORE, tutaj w postaci moich znajomych Adama Wieczorka, Macieja Browarskiego i nowego inwestora Jaśka odezwali się do mnie, tak jak mówię, już przed poprzednią galą, żebym poprowadził studio. Z miłą chęcią również moimi analitycznymi umiejętnościami podzieliłem się z fanami WOTORE, prowadząc studio, współprowadząc wraz z Łukaszem Zaborowskim, moim aktualnym przyjacielem, a byłym trenerem, dokładnie.
Chairman the coach, no.
I co? I gala bardzo mi się podobała. Propozycja z WOTORE była już przed oczywiście tamtą galą. No i powiedziałem, że dobrze, możemy porozmawiać na piątkę, tak? To będzie piąta gala, tak? I co, no dogadaliśmy się. Chłopacy dali fajną ofertę no, sportową i finansową, bo chyba możemy powiedzieć już, kto, bo wywiad będzie może...
Tak, możemy. Wywiad jest po ogłoszeniu, także Vaso,
Tak, no nie będzie to żadną niespodzianką, że moim przeciwnikiem będzie Vaso, bo Vaso już się chyba kilka dni temu sam wysprzęglił w swoim wideoblogu, bo na mojego Instagrama, na moim Instagramie pojawił się wysyp bałkańskich obserwatorów, tak, i co, no mówię, sportowe bardzo fajne wyzwanie, ja już o tej walce z Vaso myślałem od bardzo dawna, jeszcze będąc w KSW, spodziewałem się, że kiedyś przyjdzie nam skrzyżować rękawice. Vaso jest fajnym przeciwnikiem, jest nieprzewidywalnym przeciwnikiem, ma bardzo mocny cios, ale na tą chwilę to jest ten mocny cios i ta nieprzewidywalność to wszystko, to wszystkie te mocne strony, które mogę u niego zobaczyć. Myślę, że jeżeli chodzi o warsztat fighterski, jestem kilka poziomów nad nim, ale klatka zweryfikuje.
Mata, ring.
Jak to <laughs> określić?
Walka zweryfikuje.
Walka zweryfikuje, dokładnie.
Wiesz co, ja jeszcze wrócę, zapytam o kontrakt i za chwilę przejdziemy też do Vaso, bo powiem ci szczerze, że też ja interesując się odkryłem bardzo fajną rzecz i będę chciał, żebyś się do tego odniósł. Kontrakt z WOTORE. To jest kontrakt na jedną walkę, czy nie możesz tego ujawniać, czy po prostu to jest taka coś dla ciebie nowego, nowe wejście, nowy sport, bo nie walczyłeś nigdy na gołe pięści.
Sport pozostaje ten sam, ponieważ jest to MMA, można powiedzieć, no, z kilkoma dodatkami, tak, ponieważ dozwolone będą uderzenia z głowy, kopanie przeciwnika w parterze, z czym nie mam absolutnie żadnego problemu, tak, kopnąć leżącego człowieka to dla mnie pestka. <laughs> Naprawdę, i to nie jest żart. Tak naprawdę wyjebać komuś z bani też już miałem przyjemność, więc zdecydowanie wolę dawać z bani niż dostawać. No i co? I gołe pięści.
A miałeś kiedyś tak, że ktoś pierwszy z bani?
Mi? Nie, na szczęście nie. Zawsze byłem pierwszy.
No ja miałem tak raz i powiem ci...
Zawsze byłem pierwszy, ale nie, większość fanów, podejrzewam, która, a szczególnie wasz portal, który ogląda, wasz najbardziej clickbaitowy portal w Polsce, to pewnie fani Fame MMA i tych pochodnych organizacji nie znają pewnie postaci Basa Ruttena, ale Bas Rutten miał jakąś taką zajebistą instruktażówkę o jak walczyć w barach. I tam oczywiście zajebiste.
W barze było, nie?
I tam nauczyłem się, jak naprawdę dobrze walić z bańki, ponieważ nie jest to tak łatwe i tak oczywiste, jakby się ludziom wydawało, tak?
No tak, bo może...
Może nie zdradzajmy tutaj detali, tak?
Dobra, odeślemy do Basa Ruttena, ale to fajne.
O, jeszcze Vaso to zobaczy, ktoś mu <laughs> przetłumaczy.
Ej, ale wiesz, że przypomniałeś mi o tym, bo ja o tym nie pamiętałem, a faktycznie kiedyś śledziłem i oglądałem te jego programy.
Generalnie tak, co do walki na gołe pięści, to muszę po prostu pamiętać o tym, żeby zamykać pięści podczas uderzeń, bo miałem kilka razy już złamane śródręcze i nie chcę tego powtarzać. A po ostatnim zabiegu to w ogóle miałem dość duże problemy, ponieważ druty, które miałem włożone w rękę, poraziły mi nerw pośrodkowy i straciłem czucie w trzech palcach na prawie 3 miesiące. Nie mogłem dobrze łapać prawą ręką niczego.
Okej, są też elementy parteru, natomiast ten parter jest aktywny. Na ostatniej gali mieliśmy okazję zobaczyć zarówno te soccer kicki, bo Sołtys tak przegrał w tej pamiętnej walce. Mogliśmy też zobaczyć ten aktywny parter, bo tam było poddanie w walce wieczoru. Czy ty, no tak jak wspomniałeś, nie boisz się tych nowych zasad w sensie kopnięć i uderzeń z głowy, a myślisz, że w 100% będziesz mógł wykorzystać swoje doświadczenie z MMA po prostu?
Wydaje mi się, że tak. Ten parter tam jest do 15 około sekund, jeżeli dzieje się akcja. Ja też nie jestem zawodnikiem, który <laughs> lubi walczyć z pleców. Myślę, że walka z pleców to jest chyba najgorsze, co można zrobić w MMA. Położyć się i liczyć na to, że ktoś da nam jakieś poddanie, tak, lub pracować na poddanie. Kiedy ten czas jest naprawdę ograniczony. Ja jestem zawodnikiem, który lubi podnosić, rzucać i napierdalać przeciwnika, który leży na ziemi, tak? To będę mógł jeszcze go kopać. Zresztą miałem już kiedyś walkę, to nie były zasady vale tudo, tak? I nie było gołej pięści, ale były dozwolone kopnięcia w parterze i mam już jedną walkę wygraną przez kolano w parterze.
Okej, to ciekawe, to ostatnio...
Drugą walkę zawodową bodajże.
Ale to była przez kolana w parterze, w sensie tak coś jak Gamrot.
Przez kolano w parterze, tak, tak. Miałem gościa w krucyfiksie i po prostu zamiast bić go ręką, takiego kolanka mu spuszczałem na głowę.
No. Pomysłowe, więc uważaj, Vaso, uważaj, nie? Słuchaj, co do Vaso, powiem ci tak, analizowałem sobie go wczoraj dosyć mocno. Pozwolę sobie przybliżyć, bo nie pamiętam wszystkich, z kim walczył z Polski. Rakas, Halman, Chlewicki.
Rakas nie jest z Polski.
No nie z Polski, ale z zawodników, którzy na przykład walczyli w Polsce i walczyli w KSW, czyli takie mocne nazwiska.
Z zawodnikami, którzy walczyli w KSW.
Tak, takie, którzy się będą kojarzyć polskim kibicom bardzo. Chlewicki, Jewtuszko, Sowiński, Anzor, Soldić, Mańkowski, no i Rutkiewicz, jego ostatnia walka na Genesis wygrana przez nokaut. Czy ty byłeś świadom, że on walczył naprawdę z takim topową czołówką, można powiedzieć?
Może będzie zaskoczony, ale tak. Tak, no bo wiem, kurwa, z kim będę walczył, tak? Sprawdziłem sobie jego rekord, nie wiem, musiałbym być debilem, gdybym nie wiedział, z kim walczył. Poza tym większość jego walk widziałem, te, które są dostępne, obserwuję go od dawna. Tak jak powiedziałem, już będąc w KSW kilka lat temu, spodziewałem się, że ta walka nastąpi i śledziłem go. Poza tym lubię jego styl, lubię jego postać, ale w tym epizodzie jego postać zostanie zamordowana.
Okej, jak Vaso na pewno to ktoś mu przetłumaczy. Jak scharakteryzujesz ten jego styl?
Tak jak powiedziałem, gość się nie boi, mocno bije. Mocno bije, zasłania się taką nieraz takim Philly shieldem, podwójną gardą, opuszcza głowę, gdzie to jest bardzo sprytne w walce na gołe pięści, zbiera ciosy na twardą część czaszki, tak, co powoduje uszkodzenie dłoni przeciwnika, więc trzeba się tego spodziewać i uważać na to. A poza tym bardzo mocno bije, zamachowe ciosy, na to trzeba uważać.
Masz jakiś...
Jakby lista tych jego przeciwników nie robi na mnie wrażenia, ponieważ nie wiem, chyba tylko z Rutkiewiczem wygrał z tej listy, którą wymieniłeś, gdzie Rutkiewicz tak naprawdę jest zawodnikiem, który walczy tylko na gołe pięści, nie ma delikatny background w K1, bo z Darkiem się znamy, on też wychodzi z Bydgoszczy, <clears throat> miejsca, gdzie ja się wychowałem, znamy się, na tej walce zresztą byłem też, no i jakby spodziewałem się, że będzie miał Rutek z nim ciężką przeprawę i nie zaskoczył.
No okej, no to masz prawdę. Ja też zwróciłem tą uwagę, że on generalnie w tej ostatniej walce ustawiał się bardzo mocno bokiem i ta głowa była niska.
No tak, ale wiesz, to była walka tylko na pięści i łokcie, tak? Jeżeli dochodzą kopnięcia, nie możesz się tak obniżać. Znaczy, możesz oczywiście, ja mu nie zabronię, ja bym nawet chciał, żebym się tak obniżył. Będzie mi łatwiej wyjebać mu ten łysy łepek z kolana, tak? No.
Dobra.
<laughs>
Myślę, że Vaso sobie podsumowaliśmy. Teraz
Tytułem będzie Wrzosek chce wyjebać Vaso w łysy łepek z kolana. To tak w waszym stylu.
będzie Wrzosek zamorduje Vaso. Nie? Vaso, idę po ciebie.
O, nawet tego nie powiedziałem jeszcze.
Ej, ale wiesz, że
Ale tego jeszcze nie powiedziałem, ale to było w waszym stylu, tak?
ale wiesz, że możemy sobie...
Napisać coś tego nie powiedziałem.
Wiesz, że sobie możemy dać jaki chcemy tytuł, w sensie taki nawet nie powiedziałeś, a ludzie wejdą i to też będzie popularne.
Tak.
Ale nie zrobimy tego. Damy taki fajny, żebyś był zadowolony. Marcin, pewnie zakończymy sobie tą część, jeśli chodzi o Wotore. Zapraszam was na drugą część.
To będzie dwuczęściowy wywiad.
Tak, dwuczęściowy, bo...
Drugą część przeprowadziłem apel. <laughs>
Nie znam takiego portalu. <laughs>
A to mój ulubiony. Zapraszam na MMA.pl, rzetelne informacje.
Że ja to montuję, więc i tak to wytnę.
Sprawdzone.
<laughs>
Ojej, bajt robią przecież. Żartuję.
Nie, Marcin, chciałbym teraz tak...
Róbcie hajs, tylko o to chodzi. Róbcie hajs, tylko o to chodzi. Środowisko miejskie, najlepsze ubrania z polskiej bawełny, ERC, wypożyczalnia fury, Lux Rentury, to się nie Lux, Rent, Lux, jak to było?
Lex Rent. Lex Rent.
Rent Luxury, dobre fury, ERC, najlepsze fury, Aura Labs, jakby mnie kiedyś złapała kontuzja, albo ciebie, bo też trenujesz, Aura Labs, najlepsze BPC w tabletkach i w ogóle suplementy, a jeżeli byś miał, potrzebowałbyś jakichś peptydów, aminokwasów, Luna Farm, co jeszcze jest? Najlepszy catering, jakbyś szukał cateringu, dieta od Brokuła. Pozdrawiam również moich partnerów, Brotherhood, Barbershop i co? Extreme Fitness Gyms, Shark Top Team Bytom, Cross Brothers Bytom.
I na końcu powinno być takie ła!
Ła! Czekaj, nie mam drugiej czapki, ale mogę ją zdjąć, żeby pokazać, jak nieładnie właśnie w Brotherhood Barber obcięli, ale mam podrapane czoło, wygląda, jakbym próbował zgwałcić kota, ale ciężko było go złapać.
Po sparingach, czy...
Po sparingach, tak.